Energia żeńska, którą jesteś, pragnie przebudzenia, by już nie żyć w trybie ofiary i nie oddawać mocy czynnikom zewnętrznym. Pragnie uwolnić wszystkie nierównowagi w ciele. Bez energii żeńskiej nie byłoby życia, to ona utrzymuje rzeczywistość.
A ty jesteś portalem do sprowadzania dusz. Los twojego serca wypełni przestrzeń światłem.
Wykreuje wszystko, o czym zamarzysz. Gold Bogini.
Nie kurcz się, zerwij zasłony przekonań, które czyniły z ciebie ofiarnicę. Wtedy rozkwitniesz, wzniesiesz świat na wyższy poziom.
Zasilisz energię męską
do niebotycznych rozmiarów. Wtedy wszyscy będą marzyć, aby ciebie dotknąć,
spojrzeć w twoje boskie
oczy. Energia męska czeka na twoje objawienie.
Wtedy zapanuje równowaga i harmoniczność. Gold Bogini. Uwolnisz świadomość ze ściśnięcia. Na fali twojego wznoszenia ujawnią się tajemnice Królowej Bogini wiecznego życia.
Gold Bogini. Gold Bogini.
Gold Bogini, rozkwitnij.